Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj odcinek o piwowarstwie domowym, a dokładniej omówię naszą sosnową IPA, omówię skład, omówię proces warzenia, powiem o najważniejszych rzeczach i obserwacjach. Także zapraszam serdecznie. A więc co mogę powiedzieć na początku? Sosnowa IPA, ekstrakt 15, ilość gotowego piwa około 9,5 litra nam wyszło. Alkohol, któż to wie, podejrzewam, że pewnie około 6-6,5% może być. No więc tak, jeżeli chodzi o skład, 3 kg słodu Pale Ale, 10 gramów chmielu Iunga na 60 minut, 15 gramów chmielu Magnat na 20 minut przed końcem gotowania, 100 gramów pączków sosny na 15 minut przed końcem gotowania, tak zalecał producent, jeżeli chodzi o zaparzanie tych pączków. I pół tabletki whirlfloc tym razem daliśmy pod koniec gotowania, już nie całą jak to było w przypadku Wheat Wine'a, i efekt też jest zadowalający. Zapytacie może, czy to trochę nie za mało tego chmielu? Otóż daliśmy taką asekuracyjną dawkę chmielu, bo też pierwszy raz stosowaliśmy pączki sosny, więc nie wiedzieliśmy, czy nie wniosą jakiejś dodatkowej goryczy do piwa. W chwili, kiedy chcieliśmy je dodawać, kiedy też przeczytałem tą instrukcję, okazało się, że w zasadzie mogliśmy dać 150 gramów tych pączków sosny, tak wychodziło z zaleceń, tak wychodziło z obliczeń, no ale mieliśmy tylko 100 gramów, dwie torebki po 50 gramów, a więc tak daliśmy, zobaczymy, jaki to da efekt, ale mam nadzieję, że nie będzie źle. Także co o samym procesie warzenia mogę Wam powiedzieć? Było to drugie piwo, które robiliśmy metodą Biab, czyli brew in a bag. Oczywiście tutaj także 60 minut w 67 stopniach, zacieranie tak samo jak to było przy wheat wine. Jak już to wspominałem wcześniej w filmiku z wheat wine'em, a być może później, bo nie wiem, kiedy ten filmik o wheat wine się ukaże, to zależy, który uznam, że powinien się ukazać pierwszy. Metoda Biab raczej na większe warki niż mniejsze, ponieważ są za duże straty przy mniejszych warkach. Więc tak, metoda Biab poszło dość szybko, oczywiście przyspieszyła proces, odeszła filtracja. Nie popełniliśmy także już takiego błędu jak przy wheat wine, czyli chłodzeniem piwa za pomocą chłodnicy, bo przy wheat wine bardzo długo nam to zajęło, chyba najdłużej z całego procesu. A tym razem po prostu nalałem zimnej wody do wanny i piwo schłodziło nam się dość szybko. Czy były jakieś niespodzianki? Poza tym drobnym incydentem nic takiego się nie stało. Oczywiście daliśmy pół tabletki whirlfloc, już nie całą jak przy Wheatwinie. I tak jak mówię, efekt też jest całkiem niezły, co zresztą możecie gdzieś tutaj koło mojej głowy zobaczyć. Co tu jeszcze mógłbym dodać, zastanawiam się. Myślę, że w sumie takie najważniejsze rzeczy powiedziałem, podałem Wam skład i powiedziałem mniej więcej, jak wygląda warzenie. Oczywiście, jak już mówiłem, o metodzie Biab i tabletkach whirlfloc będą oddzielne odcinki na kanale, także bardziej wgłębię się w ten temat. Ten odcinek jest taki bardziej ogólny. Oczywiście na końcu macie tutaj przepis na sosnowe IPA, więc zachęcam do zapoznania się z nim. Cóż jeszcze mogę dodać? Taka robocza nazwa tego piwa, którą wymyśliłem przy układaniu przepisu, to Wiosenny Polski Las, ale po prostu została sosnowa IPA, także powiedzmy, że to jest taka oficjalna nazwa. Ode mnie chyba to tyle. Jeżeli o czymś zapomniałem, jeżeli macie jakieś pytania do mnie, bo jak wiecie, z moją pamięcią bywa różnie, jeżeli czegoś nie dodałem, co jest istotne, pytajcie śmiało w komentarzach, zapraszam serdecznie. No i cóż, myślę, że to chyba by było na tyle w tym odcinku. Nie przedłużam, nie smęcę, nie mędzę więcej. Także ja się z Wami żegnam i zapraszam do zapoznania się z przepisem.